Planowała z nim nowe życie w tanim hotelu, święcie wierząc, że dla niej zostawi rodzinę. Była tak zaślepiona, że nawet nie zauważyła, kiedy położyłem na stole dowody, które zniszczyły jej fantazję w jedną sekundę. Wiesz, co jest gorsze niż zdrada? Moment, w którym dzwonisz do swojego wielkiego kochanka, błagając o pomoc, a on po prostu cię blokuje. Zobacz, jak brutalna prawda odesłała ją na samo dno. Daniel od zawsze wierzył, że zna Renatę lepiej niż ktokolwiek inny. 7 lat razem, z czego 5 po ślubie, wydawało się wystarczającym czasem, by zbudować to nieme porozumienie, które pary wypracowują latami. On pracował jako project manager w firmie technologicznej, ona była koordynatorką marketingu w średniej wielkości agencji reklamowej. Ich codzienność była przewidywalna, ale wygodna. W tygodniu domowe obiadokolacje, w soboty okazjonalne wyjścia na drinka ze znajomymi, a w leniwe niedziele nadrabianie seriali na kanapie. Nic nadzwyczajnego, ale też nic, co zwiastowałoby kłopoty. A potem zaczęły się zmiany. Początkowo subtelne, niemal niedostrzegalne. Renata coraz częściej zostawała w biurze po godzinach. 2 razy w tygodniu zamieniły się w 3, potem 4. Kiedy Daniel proponował, że po nią podjedzie, szybko odmawiała, twierdząc, że zamówi sobie Ubera. Jej telefon, który kiedyś niedbale leżał na stoliku kawowym, teraz zawsze znajdował się w zasięgu jej ręki. Ekranem do dołu. Powiadomienia, które dawniej brzęczały swobodnie, zostały wyciszone. Uśmiechała się do wyświetlacza z wyrazem twarzy, którego Daniel nie potrafił do końca rozszyfrować, było w tym coś pomiędzy nostalgią a wyczekiwaniem. Ich rozmowy stały się krótsze, bardziej powierzchowne. Na wiadomości odpisywała półsłówkami. A gdy Daniel pytał, z kim rozmawia, odpowiedź była zawsze ta sama: klienci, koledzy z pracy, nic ważnego. Ale było coś w sposobie, w jaki pospiesznie blokowała ekran, w tym, jak jej ramiona sztywniały, gdy podchodził do niej od tyłu, kiedy siedziała przy laptopie, to wszystko sprawiało, że żołądek zawiązywał mu się w supeł z niepokoju. Pewnego czwartkowego wieczoru Daniel wrócił do domu wcześniej niż planował, odwołano mu spotkanie. Otwierając drzwi wejściowe, usłyszał głos Renaty dobiegający z sypialni. Śmiała się cicho, tym intymnym, gardłowym śmiechem, który w pierwszych latach ich związku rezerwowała wyłącznie dla niego. Daniel wszedł na górę bezszelestnie, nie tyle z wyrachowanej podejrzliwości, co z instynktu. Zatrzymał się tuż pod drzwiami sypialni i wyłapał fragmenty jej rozmowy telefonicznej. Ja też ledwo mogę wytrzymać, powiedziała głosem pełnym czułości i ciepła. Nie, on nic nie podejrzewa. Tak, kochanie. Wkrótce naprawdę będziemy razem. Pauza. Wiem, że twoja sytuacja jest skomplikowana, ale mówiłeś, że to już prawie rozwiązane, prawda? Kolejna pauza. Dobrze.
Ja ciebie też kocham. Daniel poczuł, jakby podłoga zniknęła mu spod nóg. Oparł się dyskretnie o ścianę korytarza, z sercem walącym jak młot, próbując przetworzyć to, co właśnie usłyszał. Kiedy kilka minut później Renata wyszła z sypialni, on był już w kuchni, udając, że szpera w lodówce. Pocałowała go lekko w policzek, mruknęła coś o prysznicu i zniknęła w łazience. Daniel stał tam, ściskając butelkę wody, której nawet nie zamierzał wyciągać. Przez następne kilka dni obserwował każdy szczegół, każdą zmianę w jej zachowaniu. Renata zaczęła chodzić na siłownię 3 razy w tygodniu, zawsze późnym popołudniem. Wracała z mokrymi włosami, twierdząc, że kąpała się na miejscu. Kupiła nowe ubrania, odważniejsze niż jej dotychczasowy styl. Zaczęła używać innych, droższych perfum. Gdy Daniel to skomentował, stwierdziła, że po prostu bardziej o siebie dba i że to ważne dla jej samooceny. Kiwnął głową i uśmiechnął się, podczas gdy w środku coś cicho pękło. Zaczęła trawić go paranoja. Daniel nigdy nie był typem zazdrośnika czy kontrolera, ale uczucie, że jego życie rozsypuje się poza jego kontrolą, było nie do zniesienia. Potrzebował potwierdzenia. Musiał wiedzieć, czy traci zmysły, czy jego podejrzenia mają podstawy. W poniedziałek po podsłuchanej rozmowie, zdesperowany w poszukiwaniu odpowiedzi, Daniel popełnił swój pierwszy błąd. Wynajął prywatnego detektywa. Ogłoszenie w internecie obiecywało dyskrecję i skuteczność w przystępnej cenie. Powinien był nabrać podejrzeń. Detektyw, mężczyzna w średnim wieku o imieniu Gustaw i dość niezręcznej powierzchowności, zapewnił go, że zdobędzie dowody w ciągu tygodnia. Daniel dał mu zdjęcia Renatei, adres siłowni i przybliżony harmonogram. Zapłacił połowę z góry. Gustaw wytrwał dokładnie 2 dni. Przy pierwszej próbie śledzenia Renatei w drodze na siłownię zaparkował tak blisko, że zauważyła go w lusterku wstecznym. Drugiego dnia czekał w holu biurowca, w którym pracowała, udając, że czyta gazetę, ale jego nieustanne zerkanie w stronę wind było zbyt oczywiste. Renata rozpoznała go z trasy na siłownię. Kiedy wyszła z pracy i zobaczyła tego samego dziwnego faceta idącego teraz swobodnym krokiem za nią, wiedziała dokładnie, co się dzieje. Daniel nie miał pojęcia, że detektyw poniósł tak spektakularną porażkę. Był całkowicie zaskoczony, gdy w ten piątek wrócił do domu i zastał Renatę siedzącą spokojnie na kanapie w salonie. Dłonie miała splecione na kolanach, a jej wyraz twarzy był pogodny, lecz stanowczy. Wyglądała jak ktoś, kto przećwiczył każde słowo. Danielu, zaczęła, a jej głos był opanowany i równy. Nie jestem szczęśliwa w naszym małżeństwie. Zatrzymał się na środku pokoju, wciąż trzymając teczkę w dłoni. Przez chwilę rozważał udawanie zaskoczenia, ale zdał sobie sprawę, że to bezcelowe.
Renata kontynuowała, wpatrując się w niego wzrokiem, w którym mieszały się poczucie winy i determinacja. Wiem, że wynająłeś kogoś, żeby mnie śledził, powiedziała łagodnie. I rozumiem to. Moje zachowanie się zmieniło. Ja się zmieniłam. Ale Danielu, to już nie działa. Nie dla mnie. Potrzebuję czegoś innego, czegoś więcej. I nie mogę dłużej udawać, że wszystko jest w porządku, kiedy nie jest. Daniel pozwolił teczce upaść na podłogę. Głuchy odgłos uderzenia skóry o parkiet odbił się echem w cichym pokoju. Usiadł powoli w fotelu naprzeciwko niej, jego nogi nagle stały się ciężkie jak z ołowiu. Renata czekała, jakby była przygotowana na każdą reakcję. Ale tego, co nastąpiło później, nie przewidziała. Jest ktoś inny, stwierdził Daniel. Nie było to pytanie, lecz stwierdzenie faktu. Jego głos brzmiał nienaturalnie spokojnie. Renata zawahała się tylko przez ułamek sekundy. Tak, przyznała. Jest ktoś. Ale tu nie chodzi o niego, Danielu. Chodzi o nas. O to, co straciliśmy. Kto to jest? Zapytał Daniel, pochylając się lekko do przodu. Czy to ma jakieś znaczenie? Renata uciekła wzrokiem w bok. Dla mnie ma. Wzięła głęboki oddech. Poznałam kogoś kilka miesięcy temu. Kogoś, kto rozumie mnie w zupełnie inny sposób. Daniel pokiwał powoli głową, jakby przetwarzał dane techniczne na spotkaniu w pracy. I macie plany. Zamierzacie być razem? Nie wiem. Może, z czasem. W głosie Renaty słychać było teraz mniej pewności. Jego sytuacja jest skomplikowana, ale tak, chcemy spróbować. Skomplikowana? W jaki sposób? Jest w trakcie separacji. Prawie sfinalizowanej? Tak, to już prawie koniec. Daniel milczał przez długą chwilę, wpatrując się w swoje dłonie. Kiedy w końcu podniósł wzrok, w jego oczach czaił się chłód, jakiego Renata nigdy wcześniej nie widziała. Wiktor Majewski, powiedział, a jego głos napinał się, walcząc o utrzymanie równowagi. Profesor marketingu strategicznego na uniwersytecie, gdzie 6 lat temu robiłaś MBA. 52 lata. Mieszka w Konstancinie, od 24 lat mąż Heleny Majewskiej. Ojciec dwójki nastolatków, 16-letniej Emilii i 14-letniego Łukasza. Z twarzy Renaty odpłynęła krew. Otworzyła usta, ale nie wydobył się z nich żaden dźwięk. Daniel spróbował wziąć głęboki oddech. W środku cały się trząsł.
Przez ostatnie dni prawie nie spał. Po cichu przekopywał wszystko, co mógł znaleźć. SMS-y, których Renata zapomniała usunąć. Rejestry publiczne, konta w mediach społecznościowych, które powinny pozostać prywatne. Każde nowe odkrycie było jak cios w brzuch. Ale brnął w to dalej, bo potrzebował całej prawdy. A co gorsza, im więcej odkrywał, tym bardziej zdawał sobie sprawę, że ta podsłuchana rozmowa telefoniczna nie była początkiem niczego. Była tylko momentem, w którym wreszcie otworzył oczy na coś, co działo się od miesięcy. Kiedy zebrał wystarczająco dużo informacji, śledził Wiktora przez cały dzień, tylko po to, by potwierdzić na własne oczy, że nic z tego nie jest paranoją ani zazdrością. To było prawdziwe. Boleśnie prawdziwe. A teraz, stojąc twarzą w twarz z Renatą, używał resztek sił, by nie rozsypać się na jej oczach. On nie jest w żadnej separacji, Renato. Nigdy nie był. Jego rodzina ma się świetnie. Jada kolację w domu każdego wieczoru, z wyjątkiem wtorków i czwartków, kiedy rzekomo ma późne spotkania na uczelni. W weekendy zabiera dzieci na tenisa na korty w klubie sportowym. 3 miesiące temu, w rocznicę ślubu, zabrał Helenę do drogiej restauracji w centrum. Wrzucił ich zdjęcie na Facebooka. Chcesz zobaczyć? Renata była trupio blada. Skąd ty, jak? Prowadziłem śledztwo przez ostatnie kilka dni, odpowiedział Daniel głosem ciężkim od wyczerpania. Pomógł mi kolega z działu IT, który wie, jak śledzić profile i krzyżować dane publiczne. I tak, jeździłem za nim przez cały dzień, żeby potwierdzić każdy szczegół. Nie było to łatwe, ale musiałem mieć pewność, zanim cię skonfrontuję. Wstał, podszedł do szafki w salonie, wyciągnął starannie uporządkowaną teczkę, wrócił i rzucił ją na stolik kawowy między nimi. Wysypały się z niej zdjęcia. Wiktor i Helena wchodzący razem do domu. Wiktor całujący żonę w progu. Wiktor z dziećmi na kortach. Wiktor, Helena i dzieci na przyjęciu rodzinnym, wszyscy uśmiechnięci. Pamiętasz nasz wspólny laptop? Ciągnął Daniel. Ten na biurku w gabinecie, na którym zawsze zapominasz wylogować się z prywatnego maila. Wyciągnął telefon z kieszeni i otworzył folder ze zrzutami ekranu. Przeczytałem wszystko, Renato. Każdą wiadomość, każdy plan. Rezerwacje hoteli, które robiliście, wasze marzenia o wspólnym życiu, gdy tylko on rozwiąże swoją sytuację małżeńską. Renata drżała, łzy płynęły jej po policzkach. Danielu, ile czasu ci mówi, że odchodzi od żony? 4 miesiące. 5? Daniel zaśmiał się bez cienia wesołości. On nie odchodzi. Nigdy tego nie planował. Nie jesteś pierwsza, Renato. 2 lata temu miał półroczny romans z byłą studentką.
Skończyło się, gdy dowiedziała się, że jest żonaty. Przed nią była inna. Jesteś tylko elementem schematu, odskocznią, kaprysem. Nie, wyszeptała Renata, gwałtownie kręcąc głową. Nie, on mnie kocha. Powiedział to, co chciałaś usłyszeć. Daniel przykucnął, by spojrzeć jej prosto w oczy. Naprawdę myślisz, że jesteś dla niego wyjątkowa? Że dla ciebie zostawi 24 lata małżeństwa, spłacony dom, dwójkę dzieci i swoją reputację akademicką? On cię wykorzystuje, Renato. A ty byłaś tak zdesperowana, tak bardzo pragnęłaś ekscytacji i poczucia, że znowu jesteś dla kogoś interesująca, że wpadłaś prosto w jego sidła, dokończył Daniel z goryczą. Renata zaszlochała, zakrywając twarz dłońmi. Nie rozumiesz? Mamy coś prawdziwego. Przy nim czuję się ważna, pożądana, wyjątkowa. Wszedł jej w słowo. Gratulacje. Stałaś się chodzącym stereotypem kobiety, która wierzy w kłamstwa żonatego faceta. Wyrzuciłaś do kosza 7 lat razem, 5 lat po ślubie, dla manipulującego profesora, który prawdopodobnie odbywa te same romantyczne rozmowy z tuzinem innych kobiet. Jak się dowiedziałeś? Zapytała Renata między szlochami, a jej głos się łamał. Nie czekałem na detektywa. Renato, kiedy zdałem sobie sprawę, że tamten facet do niczego nie dojdzie, sam zacząłem szukać. To nie było trudne. Pewnej nocy zostawiłaś otwarte wiadomości. Zobaczyłem jego nazwisko. Sprawdziłem go. Uczelnie mają jawne spisy kadry. Jego Facebook jest publiczny. Helena wrzuca rodzinne zdjęcia co tydzień. Głębsze poszukiwania dały mi jego adres, grafik, rutynę dnia. Śledziłem go przez jeden dzień, żeby potwierdzić to na własne oczy. To żonaty facet wiodący idealnie normalne życie, z wyjątkiem wtorków i czwartków, kiedy spotyka się z tobą w podrzędnych hotelach. Muszę z nim porozmawiać, powiedziała nagle Renata, chwytając za telefon. Śmiało, odparł Daniel chłodno. Ale zanim to zrobisz, powinnaś wiedzieć, że Helena już wie. Renata zamarła, a jej palce zawisły nad ekranem. Co? Wysłałem jej wszystko wczoraj. Anonimowo. Zrzuty ekranu twoich wiadomości. Zdjęcia z hoteli, daty, godziny. Skonfrontowała się z Wiktorem dziś rano. Założę się, że nie wspomniał o tym, kiedy rozmawialiście wcześniej, prawda? Renata była w szoku, telefon drżał w jej dłoni. Wybrała numer Wiktora trzęsącymi się palcami. Po 5 sygnałach włączyła się poczta głosowa. Spróbowała ponownie. To samo. I znowu.
Wiktor zablokował jej numer. Skończył z tobą, stwierdził Daniel beznamiętnie. W chwili, gdy jego żona się dowiedziała i zagroziła jego prawdziwemu małżeństwu, odciął cię. Przestałaś być wygodna. Renata próbowała wysłać SMS-a. Wiadomości nie zostały dostarczone. Zablokowana również na WhatsAppie. Spojrzała na Daniela z desperacją. Zniszczyłeś wszystko. Ja? Daniel zaśmiał się krótko, sucho. Ja tylko ujawniłem prawdę. Ty zniszczyłaś wszystko, Renato. Wybrałaś wiarę w kłamstwa żonatego mężczyzny. Wybrałaś zdradę naszego małżeństwa. Wybrałaś planowanie przyszłości z kimś, kto nigdy nie zamierzał być z tobą naprawdę. Ja tylko przyspieszyłem to, co nieuniknione. Dlaczego nie skonfrontowałeś mnie wcześniej? Dlaczego czekałeś aż do teraz? Bo musiałem mieć pewność. Musiałem mieć dowody. I szczerze mówiąc, Daniel podniósł teczkę i metodycznie zaczął zbierać rozsypane zdjęcia. Chciałem, żebyś poszła na całość ze swoimi wyborami. Chciałem, żebyś zaplanowała z nim tę swoją wyimaginowaną przyszłość. Chciałem, żebyś zainwestowała się emocjonalnie, żeby w momencie, gdy to wszystko runie, poczuła chociaż ułamek tego, co ja czułem, słysząc, jak mówisz, kocham cię do innego mężczyzny przez telefon. Renata szlochała teraz w niekontrolowany sposób. Tak mi przykro, Boże. Danielu, tak bardzo przepraszam. Ja nie pomyślałaś o konsekwencjach, dokończył za nią. Oczywiście, że nie. Byłaś zbyt zajęta życiem w swojej fantazji. Cóż, teraz musisz zmierzyć się z rzeczywistością. Podszedł ponownie do szafki i wrócił z kolejnymi dokumentami. Rzucił je na stół, przykrywając nimi zdjęcia. Papiery rozwodowe, już przeze mnie podpisane. Mój prawnik skontaktuje się z tobą w poniedziałek. Wspólne konto zostało podzielone wczoraj. Twoja połowa jest już na oddzielnym rachunku na twoje nazwisko. Masz 3 tygodnie na wyprowadzkę z tego domu. Do tego czasu będę mieszkał w hotelu. 3 tygodnie? Renata wpatrywała się w niego z niedowierzaniem. Danielu, możemy o tym porozmawiać. Możemy spróbować powoli. Terapia. Nie ma o czym rozmawiać, uciął Daniel, chwytając walizkę, która stała już spakowana za kanapą. Ty dokonałaś swoich wyborów. Teraz ja dokonuję moich. A jeśli chodzi o naszych wspólnych znajomych, kolegów z pracy, dowiedzą się. Nie ode mnie bezpośrednio, ale takie rzeczy mają to do siebie, że wyciekają.
Zwłaszcza gdy w obiegu krążą zrzuty ekranu, w których opisujesz, jak nudne było nasze małżeństwo i jak Wiktor był wszystkim, czego kiedykolwiek pragnęłaś. Renata zbladła jeszcze bardziej. Nie zrobiłbyś tego. Nie muszę nic robić. Prawda żyje własnym życiem. I szczerze mówiąc, po tym wszystkim, twoja reputacja jest ostatnią rzeczą, która mnie obchodzi. Daniel skierował się w stronę wyjścia, ale zatrzymał się przed drzwiami. Odwrócił się po raz ostatni, by spojrzeć na kobietę, z którą dzielił lata życia, teraz rozbitą na kawałki na kanapie, otoczoną dowodami swojej zdrady i naiwności. Wiesz, co jest w tym wszystkim najśmieszniejsze, Renato? Powiedział, a w jego głosie wreszcie zabrzmiały prawdziwe emocje, mieszanka bólu i powstrzymywanego gniewu. Mówiłaś, że nie jesteś szczęśliwa, że potrzebujesz czegoś więcej. Ale ani razu nie przyszłaś z tym do mnie. Nigdy nie próbowałaś niczego naprawić. Nigdy nie dałaś mi szansy, bym był lepszy, byśmy spróbowali razem. Po prostu poszukałaś sobie kogoś innego. Pierwszego faceta, który zwrócił na ciebie uwagę. I nie byłaś nawet na tyle mądra, by wybrać kogoś, kto był wolny. Otworzył drzwi. Powodzenia w tłumaczeniu wszystkim, jak wyrzuciłaś do śmieci stabilne małżeństwo dla żonatego profesora, który cię wykorzystał i porzucił. Jestem pewien, że to będzie bardzo komfortowa rozmowa. Zamek w drzwiach szczęknął cicho, ale definitywnie. Renata została sama w salonie, otoczona zdjęciami, które zburzyły jej iluzję, papierami, które zakończyły jej małżeństwo i ogłuszającą ciszą telefonu, którego Wiktor już nigdy nie odbierze. W dniach, które nadeszły, rzeczywistość runęła na nią niczym lawina. Wiktor nie tylko ją zablokował, ale całkowicie zmienił numer telefonu. Na uczelni unikał każdego miejsca, w którym mogłaby się pojawić. Helena natomiast nie tylko mu wybaczyła po intensywnej terapii małżeńskiej, ale uczyniła z ich pojednania sprawę publiczną. Zaczęła wrzucać odświeżone, rodzinne zdjęcia na wszystkie swoje profile społecznościowe, był to niezbyt subtelny sposób na zaznaczenie terenu i ostrzeżenie innych potencjalnych kochanek. Renata próbowała ratować resztki godności, ale było to niemożliwe. Daniel nie musiał niczego rozpowiadać. Plotki zaczęły sączyć się powoli, same z siebie. Wspólny znajomy, zaintrygowany ich nagłym rozstaniem, zadawał uporczywe pytania. Ktoś inny zauważył dystans i dziwne zachowanie Renaty w tygodniach poprzedzających wyprowadzkę i zaczął spekulować. Ktoś jeszcze zobaczył Wiktora i Helenę jedzących razem kolację, wyraźnie pogodzonych, i wspomniał o tym na grupie na WhatsAppie. W ciągu kilku tygodni pogłoski cicho rozeszły się od osoby do osoby.
Tego rodzaju plotki, które krążą, gdy nikt nie zna szczegółów, ale wszyscy wiedzą, że wydarzyło się coś poważnego. Elementy układanki złożyły się same, jak to zwykle bywa, gdy panuje próżnia informacyjna, a dookoła jest zbyt wielu ciekawskich ludzi. Wkrótce w obiegu była już ta właściwa wersja. Renata zdradziła Daniela z żonatym profesorem, a Daniel dowiedział się o wszystkim i zakończył sprawę czysto i zdecydowanie. W pracy wcale nie było lepiej. Renata była na tyle nieostrożna, że kilkakrotnie użyła służbowego maila do korespondencji z Wiktorem. Kiedy jej przełożony przeprowadził rutynowy audyt po jej nagłej prośbie o urlop, znalazł te wiadomości. Choć nie było to bezpośrednie naruszenie polityki firmy, jako że Wiktor nie był klientem ani partnerem biznesowym, brak profesjonalizmu i niewłaściwe wykorzystanie zasobów firmy skończyły się oficjalną naganą wpisaną do akt. Jej niegdyś nieskazitelna reputacja w agencji została nadszarpnięta. Znajomi się podzielili, ale większość stanęła po stronie Daniela. Nic dziwnego. Został zdradzony, odkrył prawdę w inteligentny sposób i zakończył wszystko z godnością. Żadnej małostkowej zemsty, żadnych publicznych dramatów. Renata natomiast sama zgotowała sobie ten upadek, wierząc w oczywiste kłamstwa człowieka, który nigdy nie zamierzał opuścić swojej rodziny. 3 miesiące po konfrontacji Daniel zobaczył Renatę po raz pierwszy od jej wyprowadzki. Siedział w kawiarni niedaleko swojego nowego mieszkania, kiedy dostrzegł ją po drugiej stronie ulicy, czekającą na przejściu dla pieszych. Miała krótsze włosy, jej twarz wydawała się szczuplejsza, a oczy były ciężkie od smutku, którego nie potrafiła ukryć. Ona też go zauważyła. Przez krótką chwilę ich spojrzenia się spotkały. Renata zrobiła krok, jakby chciała przejść w jego stronę, ale Daniel po prostu odwrócił wzrok, skupiając się z powrotem na ekranie laptopa. Nie było w tym gniewu. Nie było też satysfakcji z widoku jej wyraźnego przygaszenia. Była tylko obojętność. Przewrócona strona. Zamknięty rozdział. Stała po drugiej stronie ulicy jeszcze przez minutę, zanim w końcu odeszła, znikając w tłumie. Daniel nawet nie podniósł głowy. Miał pracę do zrobienia, życie do odbudowania i przyszłość do zaplanowania, taką, która nie uwzględniała ludzi wyrzucających lata wspólnej historii dla tanich fantazji i wygodnych kłamstw. W następnym tygodniu dostał SMS z nieznanego numeru. Był krótki. Przepraszam za wszystko. Zasługiwałeś na więcej. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy. Przeczytał to raz, usunął wiadomość i zablokował numer. Odpowiedź była zbędna. Niektóre przeprosiny przychodzą za późno, a niektórych spalonych mostów nie warto odbudowywać. Kilka miesięcy po konfrontacji rozwód został oficjalnie sfinalizowany. Papiery podpisane, majątek podzielony, rozdział prawnie zamknięty. Daniel rzucił się w wir pracy.
6 miesięcy po rozstaniu dostał awans i przeprowadził się do większego apartamentu w dzielnicy, którą zawsze lubił, a którą Renata uważała za zbyt odległą od centrum. Zaczął chodzić na kurs gotowania, coś, czego zawsze chciał spróbować, ale na co nigdy nie miał czasu. Odnowił kontakty ze starymi przyjaciółmi, których zaniedbał w trakcie małżeństwa. Po raz pierwszy od lat wyjechał sam w podróż, odkrywając, że w rzeczywistości sprawia mu przyjemność ta wolność i cisza. Rok po rozwodzie Daniel przeglądał album w księgarni, kiedy przypadkiem na kogoś wpadł. Przeprosił, podniósł wzrok i zobaczył kobietę o ciemnych włosach i ciepłym uśmiechu. Zaczęli rozmawiać o książce, potem o fotografii w ogóle i zanim się zorientował, zapraszał ją na kawę. Miała na imię Zofia. Była architektką, a jej poczucie humoru sprawiło, że po raz pierwszy od bardzo dawna zaśmiał się szczerze. Kawa zamieniła się w kolację, a kolacja w spacer po parku o zachodzie słońca. Zofia była bezpośrednia i szczera. Kiedy wspomniał krótko, że jest rozwiedziony, po prostu kiwnęła głową i powiedziała: każdy z nas ma jakąś historię. To część tego, co nas kształtuje. Daniel uśmiechnął się, uświadamiając sobie, że po raz pierwszy od konfrontacji z Renatą nie czuje tego ciężaru w piersi. Żadnego zalegającego gniewu, żadnej goryczy. Jedynie dziwną wdzięczność za to, że został siłą wypchnięty z małżeństwa, które umarło, zanim on to zauważył, z kobietą, która nigdy tak naprawdę go nie doceniała. Kiedy szedł obok Zofii, słuchając, jak z ożywieniem opowiada o projekcie architektonicznym, nad którym pracowała, przez myśl przemknęła mu Renata. Gdziekolwiek była, jakkolwiek wyglądało teraz jej życie, miał szczerą nadzieję, że czegoś się nauczyła. Nie dla niego, ale dla samej siebie. Niektóre lekcje w życiu są bolesne, ale konieczne. Jeśli zaś chodzi o Wiktora Majewskiego, żonatego profesora i seryjnego manipulatora byłych studentek, do Daniela dotarły słuchy przez wspólnych znajomych, że Helena postawiła sprawę krystalicznie jasno. Jakikolwiek cień kolejnego romansu będzie oznaczał natychmiastowy rozwód i wyciągnięcie wszystkich brudów na światło dzienne. Wiktor żył teraz pod stałym nadzorem żony, zmonitorowanym kontem bankowym, regularnie sprawdzanymi wiadomościami i śledzonym telefonem. Domowe więzienie w przebraniu pojednania. Poetycka sprawiedliwość, pomyślał Daniel. Każdy zbiera dokładnie to, co zasiał. A on? On wciąż nosił blizny. Niektóre noce były trudniejsze od innych. Niespodziewane wyzwalacze emocjonalne łapały go bez gardii. Piosenka w radiu, podobne perfumy, pary trzymające się za ręce, które przypominały mu o tym, co stracił. Uczył się, że zaczynanie od nowa nie oznacza wymazywania przeszłości, ale dorastanie wraz z nią. Rany się zagoją, ale zostawią ślady.
I może to było konieczne, by przypominać mu, żeby lepiej wybierał, inaczej wartościował i nigdy więcej nie ignorował sygnałów ostrzegawczych. Zofia zaśmiała się z czegoś, co powiedział, a Daniel uświadomił sobie, że zażartował, nawet tego nie zauważając. Był tu i teraz, naprawdę obecny, w sposób, w jaki nie był od bardzo dawna. I to, bardziej niż jakakolwiek zemsta czy dramatyczna konfrontacja, było małym krokiem w stronę uzdrowienia. To nie było ostateczne zwycięstwo, nie było to idealne bajkowe zakończenie, ale uczciwy, nowy początek. Zdolność, by spróbować jeszcze raz, nawet czując strach, nawet nosząc blizny. Przeszłość minęła. Renata była przeszłością. Wiktor i cały ten dramat odeszły w niepamięć. A Daniel powoli uczył się patrzeć w przyszłość, nie zapominając o lekcjach, które niósł ze sobą.